Opuściliśmy dzisiaj Toskanię i ruszyliśmy do Sorrento. Dotrzemy tam za trzydzieści minut. No i właśnie na tym półwyspie zostaniemy przez dwa najbliższe dni.
Hey friends, so these Baconeers are about to find out that hard hats just shake them to the ground because this is baking in
Duże bydle. You know?
Co?
W, te, w Neapolu moglibyśmy też te baby pojeść.
Tak.
Bo to jest pełno neapolitańskie, chociaż...
Sporny? To nie, panie kolego.
No, grubo, grubo.
Dokładny odwrót.
Wczoraj opuściliśmy Toskanię, która była, by the way, super. Przyjechaliśmy do Sorrento, które jest absolutnie przepiękne. Trochę wczoraj coś tam pochodziliśmy, pozwiedzaliśmy i już naprawdę jesteśmy zachwyceni. Natomiast jest pewien mały problem, bo miasteczka typu Sorrento są dosyć upierdliwe z psem, bo tutaj wszystko jest zakamieniowane, zabetonowane i ciężko o jakiś taki Porządny trawnik. Przez to stwierdzamy, że jednak nie zostaniemy tutaj dłużej. Dwa dni i lecimy dalej. Natomiast póki jeszcze tutaj jesteśmy, to chcemy zobaczyć okolice Positano. No i to jest właśnie nasz plan na dzisiaj. Ravello to była świetna decyzja. Po pierwsze, to jest bardzo spokojnie, więc chodzenie z psem jest naprawdę bardzo przyjemne. A do tego właśnie te stare wille, wiecie, z trzynastego wieku, to jest jakiś tam tysiąc trzysta pięćdziesiąty trzeci rok, no kosmos, zachowany w tak pięknym stanie. Do tego wszędzie ogrody, wszędzie zieleń. Uff, relaks roku. A ten widok w dół, o jest.
Oh my god, to był bardzo intensywny dzień. Ale dzisiaj mam wrażenie, że się tak po prostu idealnie wychillowałam. Wszystko, co dzisiaj robiliśmy, było totalnie w moim klimacie. I to pierwsze miasteczko, Ravello, takie typowo ogrodowe, śliczne, malownicze. Tam spędziliśmy taki piękny, powolny dzień. No i na zakończenie właśnie zachód słońca w Positano. <sighs> Amazing, naprawdę amazing. Teraz jest pokąpielowy zgon. <laughs> Zaraz zamówimy chyba jeszcze pizzę. Hmm. Pierwszy raz od kiedy tu jesteśmy, zdjęłam okulary. Czuję się tak wow. Wiecie, widzę swoje oczy bez tych, bez tych ramek. A, bo chyba wam wcześniej nie mówiłam we vlogu, ale miałam e, zapalenie rogówki i nie mogłam nosić po prostu soczewek. Dlatego nosiłam oksy przez jakiś czas. Ale wracając do tematu włoskiego życia, no to jesteśmy już spakowani, zaraz będziemy jeszcze wszystko ładować do auta, no i dzisiejszy dzień spędzimy w Neapolu. Ogólnie nie planowaliśmy tam jechać, bo raczej, wiecie, staramy się omijać duże miasta z Mango, ale kurczę, zdjęcia pizzy <laughs> jednak nas przekonały i dobra, jedziemy. W ogóle we Włoszech dziwią nas dwie rzeczy. Nie możemy się póki co jeszcze z tym pogodzić. Po pierwsze, Włosi jeżdżą na skuterach z telefonami w rękach i w tym samym czasie, jak coś klikają i obczajają, to też wyprzedzają. Co dla nas jest po prostu zawałem serca <laughs> za każdym razem. A, no i oczywiście zapomniałam jeszcze powiedzieć o kierunkowskazach, których Włosi też generalnie nie używają. Albo na przykład używają kierunkowskaz tylko, żeby dać znać, że możemy ich wyprzedzić. Ale jak są już...
Albo że mamy zjechać na inny ten.
Tak. Albo że mamy im się usunąć z drogi.
Jak ci, jak ci wyjeżdża na z tyłu w dupę, za szybko jedziesz, to ty też daj kierunkowskaz. W stylu jechało dwóch gostków na takich małych skuterach, jeden drugiemu podawał ten papieros, jak jechali.
Ja pierdolę.
A tu jesteśmy na takiej, no, bardzo takiej tłocznej, czteropasmowej drodze. Więc tak jechali sobie po boczek, tak podawali sobie P P.
To są po, to jest po prostu banda samobójców. <laughs> I tak jak naprawdę włoskie życie nam póki co bardzo odpowiada, to ich styl jeżdżenia to jest jeden wielki zawał serca. A i przed chwilą stanęliśmy na czerwonym. To typ za nami pikał, że czemu stoimy, <laughs> a my czekaliśmy na zielone. Jak debile najwyraźniej. <laughs>
To było pojebane do skrzyżowania w ogóle. Co to było? Kurwa, były wyraźnie narysowane dwa pasy w tą i dwa pasy w tą, a jechały chyba cztery pasy równolegle w lewo. To się łączyli z tymi, nie było świateł. Przecież chłopie, gdzie ty jedziesz, kurwa? To moje była zarezerwowana moja lewa strona, czemu oni nie pojechali tu?
Kurwa. Chyba. Dobra. Easy.
Masz, to jesteś Włochem już.
Easy, jestem Włochem.
Masz sobie dziewięćdziesiąt procent pizzy, dziesięć procent białego wina.
A patrz, oni mają pasy, ktoś się zatrzymuje na światłach i co oni sobie robią? I objeżdżają go którąś stroną. I jest pas i nie ma pasa. I był pas i nie było pasa. Ale po chuj! Kurwa, i co on zyskał? Co on zyskał w czasie na tym? No ja pierdolę, za debil. No i...
Nie chcieliśmy Mango stresować chodzeniem po mieście, dlatego dzisiejszy dzień w Neapolu spędzamy w największym parku. I ten park, tak wiecie, na mapie wydawał się wielki, ale na żywo to jest po prostu przeogromny. Tutaj są całe takie gigantyczne strefy piknikowe, boiska, jakieś muzea, zamki, całe wielkie alejki, w których, tak jak widzicie, jesteśmy zupełnie sami. Więc Mango może nawet chodzić tutaj spuszczona ze smyczy w wielu miejscach. Rzucamy sobie kije, no po prostu włóczymy się już chyba drugą godzinę. Mamy dwadzieścia jeden stopni, chodzimy sobie w słońcu, grzejemy się i po prostu czujemy, że żyjemy we Włoszech. A o to nam też chodziło, bo ja jakby mm, nie chciałam, wiecie, popaść w taką jazdę, że muszę teraz wykorzystać ten wyjazd na maksa i muszę zwiedzić wszystkie najciekawsze miejsca, zobaczyć wszystko, co się da, no bo staramy się mieć takie podejście, że do Neapolu możemy przylecieć w każdej chwili. Możemy tutaj przylecieć na przykład z Michem na weekend, bez Mango i sobie po prostu wszystko pozwiedzać. A skoro już jesteśmy na wyjeździe z nią, to chcemy właśnie to tempo i intensywność dostosować do niej.
Mm. Mm, mm, mm. Wchodzi dobrze. A to są grzyby bądź to?
Quite um, sharp.
So much of everyday life.